Witam Was, to ja MultiJurek123, a to mój kolejny odcinek z serii... Jak ta seria się nazywała, cholera? Kurde, znowu zapomniałem. Minecraft pomysł na... O, no, tak. Teraz pokażę wam, co tutaj się pozmieniało. Mam mody wgrane, zaraz wam powiem jakie. Dobra, pierwsze co się zmieniło to tak. Tu jak wciskamy, to tutaj woda oczywiście wypływa. No i tutaj jak no wiecie. Tak, dobra. Mam Mo Creatures, Destiny Item. Co ja mam jeszcze? Creatures, Destiny Item, Random Things. No tak. Nie pamiętam co. A, More Explosives. Co to jest za wielki wąż? Ja tutaj cię nie chcę. Ja tutaj cię naprawdę nie chcę. Tak. Dziś właśnie, jak już chyba widzicie, dokończę budowę domku. I tak, tu pozamieniam, bo to niezbyt wygląda, jak ostatnio przyglądałem. Aha, no tak, pokażę wam, jakie zmiany w ogóle zaszły. Tego domku wcale nic nie robię. I tak, tu mamy takie pole. Tutaj była wieża z redstone'owego bloku, ale teraz już się zepsuła, bo miałem moda usuniętego. Tak, dalej, dalej, dalej. Nie ma drewna. I tam chodzi... Co to chodzi? Niedźwiedź. I tam chodzi niedźwiedź, no tak. Dobra. A, zapomniałem o jednym modzie. Rei's Minimap. Dobra. Ja sobie coś zapiszę. Waypoints ADD. Moje miasto. Ta niech będzie. Tak. Exit menu. Wow, wow, wow. To było w tym. Dobra. Może ktoś jest zamknięty w celi? O właśnie. Potem będę ją inaczej robił. Bo trochę się tutaj popsuło. Wszyściutko się popsuło. Dobra, dobra. <clears throat> Tak. Moje miasta. No, jak już mówiłem, dziś zajmiemy się budową tego domku. To ja tutaj pozapełniam i my się widzimy za chwilę. No dobra. To takie coś i teraz Po co to robię, zaraz się dowiecie. Nie po to, żeby woda się tutaj wylewała, czy coś w tym stylu. Tak, tylko że to będzie jednopiętrowy domek jednak. I dlatego tego tutaj nie będzie. <clears throat> No tak. A i ten domek tutaj jest otwierany za pomocą płytek. Tu ma łóżeczko ładniutkie. Tu się chodzi spać oczywiście dla trzech osób. Czyli dla męża, córki i syna na przykład, albo dla męża, męża i syna. <laughs> Tak. Dobra. Dings. Oj, coś chyba zepsułem. Bo to miało coś być chyba trochę inaczej. Dobra. To miało być takie coś i chyba dobrze to wychodzi. Oj. Co ja w ogóle chciałem zrobić? Dings, ding. Co? Trochę się... A wiecie co? Dobra, ja to załatam, bo nie chcę takich projektów robić. Tak, dziś będziemy robić dekoracje na górze, czyli na przykład liście, różne rzeczy będą. Tak. Pierwsza rzecz, to dwa. Nie, to jeden. Dobra. Ja włączam na razie mikrofon i wy patrzycie, jak teraz będę budował.
<clears throat> No dobra. Mniej więcej ta dekoracja wygląda tak. Jeszcze nie jest dokończona, ale mniej więcej. Dobra. Znowu włączam mikrofon i będę dobudowywał. What the hell? Nawet ptaki muszą to robić? Dobra, won. Won. No dobra. To ja teraz na chwilę przerywam.
Mikrofon nie był włączony. Dobra. To zaraz widzimy się. Tak. Człowiek pojawił się u mnie w domu. Tak naprawdę ten człowiek w nocy jest wilkołakiem, a w dzień jest zwykłym człowiekiem. Ale brudnym człowiekiem. No. I już wam pokazuję, jak to wygląda. No, tak to wygląda jak jakiś pałac, ale widzicie, że mam diaksy przynajmniej. Ha, ha, ha. Diaksy muszą być wszędzie. Nie. Chyba tak. Na pewno. A nie, bo nie na pewno, nie muszą być wszędzie. Ding, dings, dings. Dobra. Jak to skończę, poczekajcie. Dobra, na dzisiaj byłby to już koniec. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i życzę miłego oglądania kolejnych odcinków. NQ.